Kilka lat temu miałam wypadek rowerowy, w wyniku którego straciłam zęba. Oczywiście była założona korona, która niestety okazała się po pewnym czasie nieszczelna, na domiar złego zaczęła się chwiać. W związku z tym groziło to wypadnięciem tej korony. O klinice Royal Dental dowiedziałam się od znajomych, którzy polecali mi ją ze względu na usługi, taki profesjonalizm oraz dbałość o te usługi. Na pierwszej wizycie rozmawiałam z panem doktorem na temat właśnie tego mostu czy implantu zębowego. Pozwoliło mi to podjąć decyzję. Zostało mi również zrobione zdjęcie rentgenowskie, dzięki czemu pan doktor mógł spersonalizować etapy leczenia. Zobrazowano mi również cały zabieg, jak będzie wyglądał i dalsze leczenie. Przede wszystkim też powiedziano mi o ewentualnych trudnościach, które mogą wystąpić w samym zabiegu i takowe właśnie były. A mianowicie okazało się, że mam za mało kości, w związku z tym należało tą kość przeszczepić, a w dalszym etapie również uformować dziąsło. Jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim jestem pewniejsza siebie oraz czuję takie większe bezpieczeństwo psychiczne, ponieważ fajnie jest iść, uśmiechać się i wiedzieć, że wszystkie zęby są na swoim miejscu. Poleciłabym wszystkim tym, którzy szukają wiedzy, fachowości i profesjonalizmu.